Hej, cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie i dzisiaj przychodzę do Was z kontynuacją serii, którą już zaczęłam na moim kanale. Była ona co prawda już jakiś czas temu, także możli- możliwe, że zapomnieliście o niej, ale ja dalej o niej pamiętam, dalej o niej myślę i dalej szukam inspiracji i pomysłów na filmy do niej. A mianowicie jest to seria Szukanie oszczędności
w łazience. A teraz wracamy do pokoju, bo tutaj jest straszny pogłos.
Tak, także jak widzicie, dzisiaj będziemy szukać oszczędności w kolejnym pomieszczeniu, w kolejnej sferze naszego życia, a mianowicie jest to łazienka. O co w tej całej serii chodzi? Chodzi tutaj o to, żeby właśnie Wam przekazać różnego rodzaju kategorie rzeczy, czy pomysłów, czy jakichś takich, można powiedzieć, delikatnych tipów, sposobów, moich sposobów, moich spostrzeżeń na punkcie właśnie różnych kategorii naszego życia, w których jesteśmy w stanie w łatwy, przyjemny, w miarę bez żadnej specjalnej inwazji sposób mm, zmienić go delikatnie na to, żeby troszeczkę więcej przeoszczędzić, troszeczkę więcej takich właśnie, ym, można nawet powiedzieć, bardziej y, rozsądny sposób z, y, robić rzeczy, y, których niekiedy robimy w mniej rozsądny <laughs> sposób, żeby właśnie dzięki temu e, taką, takim efektem ubocznym było to, żebyśmy zaoszczędzili troszeczkę pieniędzy. Także co? Zaczynamy. Są to, myślę, że takie dość nieoczywiste pomysły, nieoczywiste sposoby, no bo wiecie, nie będę Wam tutaj mówić na przykład o tym, żeby, e, nie wiem, wyłączyć wodę w trakcie y, mycia zębów, y, czy, czy tam, nie wiem, częstsze prysznice niż, niż y, mycie się w wannie, czy zgaszanie światła, jak wychodzisz z pokoju, no bo to są takie rzeczy, które jakby często o nich się mówi, są one dość oczywiste i myślę, że większość z nas mimo wszystko je robi. A dzisiaj porozmawiamy o takich troszeczkę mniej oczywistych, troszeczkę takich właśnie, które ja sobie, w sobie przynajmniej sobie, takie, w które ja so, sobie w sobie wyrobiłam i dzięki którym naprawdę dużo jesteśmy w stanie w jakimś tam stopniu oszczędzić, no bo wiecie, grosz do grosza, a później widzimy efekty tego wszystkiego. Pierwsza rzecz, ograniczenie jednorazowych produktów. Mam tutaj na myśli przede wszystkim waciki, tego typu rzeczy. I tutaj taka alternatywa dla tego, między innymi na przykład właśnie wielorazowe waciki. Jeśli lubimy używać powiedzmy płynów do demakijażu, takich wiecie, płynów micelarnych, czy toników takich, które potrzebują, do których potrzebujemy waciki, czy coś takiego, to wtedy takie wielorazowe waciki są naprawdę fajną opcją, bo można je, wiecie, ja na przykład robię tak, że mm, w większość przypadków myję je po prostu pod bieżącą wodą, troszeczkę wezmę sobie mydła i je przepłukuję i raz na jakiś czas je wrzucam do pralki razem z innymi rzeczami I piorę. Tak samo mam również taką, taką rękawiczkę. Ona była troszeczkę droższa już, co prawda. Ona jest z firmy Raypatch i ona jest typowo do demakijażu. Ją po prostu się zwilża wodą i ona fajnie zmywa makijaż. To jest fajna opcja, no ale troszeczkę droższa. Jeśli nie chcemy się w takie rzeczy bawić, no to po prostu takie wielorazowe waciki po prostu z materiału, można je nawet sobie samemu zrobić, jeśli chcemy totalnie bez kosztów. Jak mamy jakąś bawełnianą koszulkę, której już nie używamy, albo już jest po prostu sprana, zepsuta, z dziurami czy cokolwiek, to po prostu wycinamy sobie takie waciki z niej, w sensie takie kółeczka, czy tam trójkąty, prostokąty, <laughs> jakie cokolwiek chcemy. Zszywamy sobie dwa ze sobą i mamy coś takiego. Także bardzo, bardzo prosta, łatwa rzecz i polecam. Drugą opcją są po prostu produkty, które są bezwacikowe, czy właśnie bez używania wacików, czyli jeśli chcemy ograniczyć używanie wacików, to wtedy na przykład zamiast używania płynu micelarnego używamy jakichś pianek czy płynów do, do demakijażu, takich wiecie, do, do mycia, czy żeli jakiś, czy coś takiego. A jeśli chodzi o toniki, to mamy również coś takiego na przykład. Są to toniki bezwacikowe, które się nakłada po prostu na rękę, czy jeśli są takie w sprayu, to również to są, jest jakaś opcja. No i po prostu się to w tą twarz wmasowuje, wklepuje. Także fajne opcje są teraz na rynku, więc można korzystać i nie trzeba wcale nawet w ogóle mieć wacików w domu, bo nie są one tak naprawdę potrzebne. Aktualnie jest tak dużo opcji, że można coś znaleźć dla siebie, jeśli nie chcemy się po prostu bawić w takie jednorazowe rzeczy, które, wiecie, kupujemy, użyjemy raz i wyrzucamy do kosza, więc to jest takie trochę mało ekonomiczne mimo wszystko. Druga rzecz jest to minimalistyczne podejście do kosmetyków. Mam tutaj na myśli kosmetyki do pielęgnacji, kosmetyki do kolorówki, kosmetyki do włosów, no tak naprawdę do wszystkiego. Po prostu warto jest podejść do tego w sposób taki właśnie minimalistyczny, konkretny. Ja staram się, żeby mieć ze wszystkich produktów, które mam do włosów, do, do twarzy, do pielęgnacji, do kolorówki czy tak dalej, mieć faktycznie jeden, maksymalnie dwa takie produkty, które naprawdę szczerze bardzo lubię. I szukam takich produktów nadal, żeby mieć faktycznie takie, które są no po prostu najulubieńsze moje i nie kupować innych w ogóle. Wiem, że są osoby, które lubią sobie eksperymentować, ale jeśli eksperymentują, jeśli lubicie eksperymentować, jeśli lubicie mieć różne produkty, no to wtedy po prostu sobie kupujecie maksymalnie dwa produkty z danej kategorii i jeśli macie już te dwa, to nie kupujecie następnego. Możecie sobie go dodać do listy rzeczy, którą chcecie mieć następnym razem, jak tamta się skończy, ale nie kupujcie więcej, bo wtedy nie dość, że sobie zagracacie, to jeszcze kupujecie i później, nie daj Boże, jeszcze nie zużywacie, one się y, psują, termin się kończy i wyrzucacie.
Także minimalistyczne podejście to jest fajna opcja. Dlaczego dwa? Dlatego, że ja uważam, że niekiedy skóra się przyzwyczaja za mocno do jakiegoś produktu, do jakiegoś składnika w produkcie i wtedy nie widzimy żadnych efektów, dlatego wtedy warto troszeczkę sobie zamienić te produkty i później, wiecie, raz na jakiś czas zamieniać i dzięki temu widzimy znowu efekty. Przynajmniej ja tak mam. Także yy, tak, z każdej kategorii po dwa produkty to jest maks. I wtedy takie fajne, minimalistyczne podejście mam do wszystkiego. Nie kurzą nam się te produkty, nie niszczą nam się, nie traci się ich ważność, bo je zużywamy na bieżąco. I dzięki temu mamy nie dość, że mniej zagracone łazienka, to jest ważna rzecz <laughs> również. I druga sprawa to właśnie to, że nie wydajemy miliona monet na kosmetyki i różnego rodzaju produkty.
Hej! Tak, właśnie usiadłam w mokrej wannie tylko po to, żeby nagrać dla Was ten moment. Także za to poświęcenie zapraszam Was do zostawienia łapeczki w górę, jeśli podobał Wam się ten film do tej pory, i zostawienia subskrypcji, jeśli tego nie robisz jeszcze, a chcesz być na bieżąco z moimi filmami. A teraz wracamy do momentu tego filmu, na którym skończyliśmy. Pa!
Kolejna rzecz, troszeczkę z innej beczki podejdziemy do tego, a mianowicie proste zmiany w wystroju dają naprawdę efekt. Jeśli y, jesteście na etapie tworzenia dopiero swojej łazienki, czy na przykład, nie wiem, jesteście na etapie tego, że y, zmieniacie, remontujecie czy coś takiego łazienkę, albo po prostu macie <laughs> swoją już łazienkę, to myślę, że fajną opcją jest to, aby nasza łazienka była taka totalnie minimalistyczno, basicowa, można powiedzieć, czyli nie wiem, szare kafelki, czy białe, czy jakie tam lubicie, no ale wiecie, żeby to było jakby mało nazdryngolone różnego <laughs> rodzaju rzeczy. Ja wiem, że to dziwnie brzmi, jest to mało, y, dość kolokwialne słowo, ale wiecie, wiecie, co mam na myśli dzięki niemu. I małymi, prostymi, takimi wystrojowo, dekoracyjno-praktycznymi rzeczami jesteśmy w stanie bardzo zmienić efekt wyglądu naszej łazienki. Jeśli lubimy dużo zmian, to jest to naprawdę fajna opcja, żeby sobie właśnie mieć, powiedzmy, nie wiem, różnego rodzaju kolorowe ręczniki, czy dywanik, czy dozownik do, do płynu, do, do mydła. Albo w ogóle fajna opcja jest to w ogóle ten przezroczysty dozownik do mydła, bo wtedy możemy sobie kupić mydło różnego koloru i wtedy mamy już inny kolor wystroju, także brilliant. I tutaj, wiecie, są to dość rzeczy tanie, a nie musimy, wiecie, całej łazienki zmieniać i wszystkiego, co tam jest. Wystarczy dosłownie dywanik pod tam, wiecie, taki dywanik, co jest w łazience łazienkowy, jakiś, wiecie, yy, dozownik do mydła, ręczniki, ewentualnie szczotka do kibla <laughs> i tak naprawdę mamy zupełnie inną łazienkę, bo łazienka to w większości przypadków jest dość kameralne pomieszczenie i dzięki temu takie kilka naprawdę malutkich y, zmian jesteśmy w stanie bardzo dużo zmienić efekt wizualny tego pomieszczenia. Także jeśli właśnie lubimy zmiany, jeśli lubimy coś zmieniać i chcemy to zrobić w sposób budżetowy, no to wtedy myślę, że to jest najlepsza opcja na to, żeby fajnie Tak dodać troszeczkę ciekawości naszemu pomieszczeniu, którym jest łazienka, bo dzisiaj skupiamy się właśnie na łazience. Kolejna rzecz, kolejny temat, troszeczkę z innej beczki po raz kolejny. Jest to stosowanie, faktyczne stosowanie produktów takich, które używamy do czyszczenia, do prania, do nie wiem, wszystkiego, co mamy, wiecie, tak typowo. Zazwyczaj te produkty mimo wszystko są w łazience. Używać ich zgodnie z sposobem ich stosowania, który jest w instrukcji. Uwierzcie mi, że jeśli, wydaje mi się, że większość z nas by zobaczyła sobie, faktycznie przeanalizowała i przeczytała sposób użycia płynu do płukania tkanin albo płynu do prania, albo tych płynów uniwersalnych do czyszczenia, do mycia czegokolwiek, do mycia powierzchni po prostu, to podejrzewam, że osiemdziesiąt pięć procent z nas używa ich źle, to znaczy w, zazwyczaj w zbyt dużych ilościach. No i co? I dzięki temu jesteśmy w stanie naprawdę dużo przyoszczędzić z tego względu, że jeśli będziemy tego używać mniej, no to wiadomym jest to, że będzie nam on na dłużej starczał, więc będziemy musieli go mniej kupować, tego produktu, tych produktów. Dlatego y, stosowanie produktów zgodnie z ich zaleceniami na opakowaniach jest to naprawdę dobry sposób na to, żeby oszczędzić pieniądze, także polecam. I ostatnia rzecz, myślę, że nie dla wszystkich, ale jednak dla osób, które są dość zapominalskie i takie roztrzepane jak ja na przykład, to myślę, że się przyda taki sposób, taki, taki, taki tip jakby ode mnie, żeby nastawiać sobie budzik, czy jakiś timer, czy cokolwiek na telefonie, czy, czy tam na zegarku, na kiedy powinno się skończyć nasze pranie w pralce lub w suszarce, ponieważ wtedy po pierwsze nie będziemy mieć takich sytuacji, że zapomnimy o praniu w pralce i stęchnie ono i będziemy musieli drugi raz włączać płukanie w płynie, bo, bo będzie po prostu śmierdzące zamiast, jeśli tego nie zrobimy. I zaoszczędzimy dzięki temu prąd. Tak samo jeśli chodzi o suszarkę. Nie wiecie ile razy, <laughs> naprawdę, nie wiecie ile razy zapomniałam o praniu w suszarce i ono, wiecie, jak się skończy w suszarce pranie robić, to ono przez bardzo długi czas jeszcze co chwilę tak miele w tej suszarce te pranie, więc to naprawdę dużo prądu dodatkowego zżera. Dodatkowo jeśli już przestanie te mielić, już stwierdzi,
Dobra, i tak już o mnie zapomniała, więc przestanę je mielić i tak będzie zimne, jak ona je wyciągnie.
to jeszcze się świeci taka lampeczka, że ono już jest skończone, więc to też pożera prądu. Więc no warto sobie ustawić budzik, bo wtedy po pierwsze właśnie zaoszczędzimy prąd, a po drugie, jeśli wyciągniemy z suszarki pranie, które jeszcze jest ciepłe i od razu je złożymy, to wtedy mamy naprawdę dużo zaoszczędzone na, na prasowaniu. Nie musimy tyle prasować rzeczy, w większości przynajmniej rzeczy nie trzeba prasować. Także znowu po raz kolejny drugi etap oszczędzania energii, oszczędzania prądu i do tego oszczędzania czasu i naszych nerwów na prasowanie rzeczy. Oczywiście jeśli lubicie prasować, to wtedy możecie specjalnie sobie zostawić w suszarce, żeby móc wyprasować. Ale ja osobiście jestem osobą, która jakoś niekoniecznie lubi prasować i tracić na to czas, więc warto <laughs> i myślę, że to się sprawdzi wielu z nas, sobie nastawiać te budziki, żeby faktycznie pamiętać o tym naszym praniu i wyciągnąć je w odpowiednim momencie. Dzięki temu nie będziemy musieli tych rzeczy robić. Ok, to jest moje pięć sposobów na to, jak zaoszczędzić na, ym, zaoszczędzić troszeczkę pieniędzy na y, takim pomieszczeniu, jakim jest łazienka, i sposobach właśnie moich na to, żeby to jakoś zaczęło fajnie, fajnie działać. Jeśli Wy macie jakieś fajne swoje sposoby, jakieś fajne swoje nawyki, tipy, pomysły, to zapraszam Was do zostawienia ich w komentarzu, wtedy będziemy mieć fajną taką, taką kompleksową wiedzę tutaj pod tym filmem, również poza moimi sposobami, to jeszcze Waszymi sposobami na, na te, na te rzeczy właśnie w komentarzach. Dzięki temu będzie właśnie taka kompleksówka tego wszystkiego i myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie i nauczy się czegoś nowego z tego filmu. Także serdecznie zapraszam Was właśnie do tego, żeby zostawiać je w komentarzach, te swoje pomysły, sposoby i tak dalej, i tak dalej. A ja Wam dziękuję serdecznie za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Do następnego. Pa, pa!